To niestety pan prezydent odwraca się od rządu i od pana premiera, wetując jak leci wszystko. A robi to dlatego, że chce pokazać, jak bardzo niesprawny jest to rząd. I jest to absolutnie działanie polityczne z dobrem Polek i Polaków nie mającym nic wspólnego, dlatego że wetuje rzeczy, które tak naprawdę są Polakom potrzebne. Na przykład ustawa
Wiatrak w każdym domu?
wiatrakowa, która miała ogromne poparcie społeczne.
Nie no, nie bądźcie śmieszni. No. To jest kwestia
Po drugie, 800 plus dla Ukraińców, dla matek.
Oczywiście, i ma pan prawo.
Co państwo? Nie ma tu żadnej logiki, bo państwo popieraliście pomoc Ukraińcom, a teraz nagle wasz prezydent wetuje tą ustawę, która daje możliwość opieki matkom z Ukrainy nad dziećmi i pomocy finansowej. Mało tego, wyrzuca lekką ręką
Już dyskutowaliśmy o tym tydzień temu.
całą masę pracowników, którzy są potrzebni nam w Polsce, również polskim przedsiębiorcom, co do których lewica zawsze mówi, że lewica nie dba o Polskę.
Nieprawda.
Owszem, dba i tutaj akurat to oni też dostaną po tyłku jak najbardziej. I nie ma w tym żadnej spójności, bo zarówno wetuje to, co PiS popierał, jak i wetuje to, co społeczeństwo popiera. I ja, moim zdaniem, robi to wyłącznie po to, żeby pokazać premierowi i rządowi, jak bardzo jest nieskuteczny. I wie pan, kto na tym straci najbardziej? My. My wszyscy.
A propos wiatraków, panie pośle,
My wszyscy.